Cenzury możemy starać się uniknąć przez dywersyfikację. Jeśli mamy większy wybór, jeśli więcej jest źródeł informacji, no to mamy wtedy w czym wybierać, trudniej może nas czasem nabrać, trudniej nas oszukać, więc jeśli do kolekcji dostępnych Polakom telewizji dochodzi jeszcze telewizja kanapowa, to ja się bardzo cieszę.
Witamy Państwa w wiadomościach kuriozalnych. Witam Państwa Mariusz.
I Damian.
Dzisiaj może zaczniemy od pana, który w Niemczech wystylizował się na Adolfa, Adolfa H. E, wiadomo, o kogo chodzi.
Wiadomo.
Pan, który stylizując się na Hitlera poprzez charakterystyczny wąsik, przedziałek na boku i ubiór, pokazał się w mieście Braunau, rodzinnym mieście przywódcy trzeciej Rzeszy, i został aresztowany za gloryfikację nazizmu, jak podały lokalne media. Mężczyznę aresztowano w niewielkim mieście w Niemczech przy granicy austriacko-niemieckiej, dokąd udał się w związku z prowadzonymi przez policję w Austrii poszukiwaniami jego osoby, jak podaje B B C. Dwudziestopięciolatek przedstawił się jako Harald Hitler i z lubością paradował po centrum Braunau, fotografując się między innymi przed domem, gdzie przywódca trzeciej Rzeszy przyszedł na świat.
Także i za wygląd y, mogą zamknąć. No, kolego, widzę twoja podejrzana krótka fryzura. Ty skinheadzie, ty niedobry. Też cię mogą zamknąć za wygląd. E, postęp, e, postęp galopuje coraz bardziej. No i z, ze strony niewiarygodne info kropka p l możemy się dowiedzieć, że Niemcy spalają blisko połowę węgla, jaką zuż- jaki zużywa cała Unia Europejska, ale poprzez propagandę wmawiają, że to Polacy smrodzą i trują środowisko. Także
Trują nas w mediach smogiem.
tak, straszą smogiem. Może chodzi o to, żeby pozamykać kopalnie, a może je potem za grosze sprzedać, no tym właśnie od Adolfa, spadkobiercom prawdziwym. No i żebyśmy potem my kupowali niemiecki węgiel. W końcu jak kupujemy Niemieckie mięso, jak spożywamy niemiecki i francuski cukier, czas na palenie niemieckim węglem.
Real Madryt pozbył się korony z godła, własnego, własnego loga.
Bo obraża to prawdopodobnie muzułmanów na Bliskim Wschodzie i wszystkie koszulki, które tam będą sprzedawane, nie będą miały już krzyża na koronie. I warto przypomnieć, że ten krzyż na koronie właśnie jest związany z tym, że Real, czyli zespół królewski, odwołuje się do króla Hiszpanii, a król Hiszpanii ma koronę z krzyżem. Także może teraz jaśnie pan król będzie paradował w koronie z półksiężycem, czego się nie robi dla szmalu. Firma, która będzie dystrybutorem tych koszulek, określa swój przyszły dochód z tych gadżetów na pięćdziesiąt pięć milionów dolców.
Już trzy lata temu Real w związku z pozyskaniem nowego sponsora Banku Zjednoczonych Emiratów Arabskich usunął krzyż z, ze swoich klubowych gadżetów, także między innymi z okolicznościowych kart kredytowych.
Także Allahu Akbar i y, umieraj Europo. Potem będzie już tylko Polska.
A kontynuując temat, temat islamu, szwedzki rząd niedawno określił się jako pierwszy feministyczny rząd świata.
Bo składa się głównie z pań.
A tymczasem podczas zagranicznej wizyty w Iranie członkinie, bo w zasadzie rząd Szwecji składa się w większości z pań, odłożyły swoje poglądy na bok i po prostu odziały się w chusty.
Okutały się w takie szale, założyły kiecki do kostek yy, i odmówiły spotkania z organizacjami kobiecymi zajmującymi się pra- prawami człowieka. Także tam, gdzie wchodzi ecie pecie, nie ma już postępu i postępactwa, bo postępactwo jest tylko po to, żeby zrobić nam wodę z mózgu i rozpieprzyć naszą cywilizację białego człowieka. Jakoś nie słyszałem właśnie, żeby rozpieprzali kultury islamskie. Zawsze atakują kulturę y, europejską.
Dziś właśnie wyczytałem, że nawet Murzyni z Afryki w pogardzie dla europejskiej kultury przyjmują islam.
Serdecznie dziękujemy za uwagę, za oglądnięcie naszych wiadomości kuriozalnych, czyli wiadomości z dna i końca internetu.
Prosimy o suba i lajka, łapkę w górę.
I do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia. Wiadomości kuriozalne.
Do zobaczenia.